Siemanko, z tej strony AlanDe, Paka, dzięki za nominację. W sumie to nominowałeś wszystkich, więc ja też postanowiłem nagrać swoje Hot szesnaście. E, nominuję Tomo z M M Z, Piterka z M M Z, Sky the Limita z Warszawy. Dobra, lecimy.
Corner boy, corner boy, corner boy, corner boy, corner boy.
Niepotrzebna mi jest nominacja, żebym pokazał wam mój potencjał. Wasz potencjał to impotencja, nie mam bitu Lanka, bo jestem tu anonimowy więzień z Guantanamo. Kiedy wejdę do gry, poznają smak tortur, więzień z Guantanamo. Pseudoraperzy chcą mnie dogonić, żadna tego nie potrafi. Są za mną o włos, mają problem, bo są po chemioterapii. Każdy mój punch dla nich to cios, to tylko zwykłe dziwki, bo mają w sobie to coś. A ich mordy jakaś banda pedałów, bo zawsze kiedy idę sam, patrzą na mnie z góry na dół. Non stop mówią We can't fly, kiedy w piątek wchodzę do kabiny mam weekend fly, znowu nie mam hajsu i nie mam co przeliczyć, chyba że mam na was liczyć, to wtedy się mogę przeliczyć. I za tą zwroteczkę u wszystkich mam poparcie i nie ma szans, żebym się cofnął, bo w rodzinie mam oparcie.